Hej, siemanko, z tej strony Dejmo z kanału Polevelujmy. Dziś zapraszam Was bardzo serdecznie na szósty odcinek naszej przygody z sezonem odkryć, naszym Human Paladynem Dejmopalem. Jesteśmy w wieży, patrzymy sobie na widok z tej małej wieży, gdyż obok nas znajduje się nasz następny zleceniodawca, ale najpierw porozmawiajmy o tym, co się działo między odcinkami. Otóż wbiłem poziom piętnasty, farmiąc em, to mięso niedźwiedzie, którego nie kupiliśmy, bo było zbyt drogie. No i udało mi się to zrobić. Mamy już trzy sztuki mięsa niedźwiedziego, tak więc jesteśmy gotowi na e, jakieś zadanko, które e, za niedługo otrzymamy. Oprócz tego jeszcze wbiłem sobie troszeczkę łowienia, mamy poziom pięćdziesiąty, a także nauczyłem się już drugiego e, poziomu łowienia, czyli maksymalny to już będzie sto pięćdziesiąty. Wbiliśmy poziom piętnasty, ponieważ teraz już mamy sto procent boosta do zdobywania doświadczenia oraz trzysta procent boosta do zdobywanego golda z zadań. Tak więc no teraz pójdzie nam jeszcze szybciej, aby dotrzeć do poziomu czterdziestego, czyli maksymalnego w drugiej fazie sezonu odkryć. Co jeszcze się stało? No to właśnie wbiliśmy poziom piętnasty, no i ja ten em, punkt talentu dodałem do Deflection i tam jeszcze kolejne cztery punkty wylądują. No dobra, to wszystko tytułem wstępu, tak więc możemy lecieć z fabułką, porozmawiajmy sobie z Mountaineerem Stormpike'iem.
How are you?
Cóż, jeśli nie jest to młody, najeżony paladyn, niewątpliwie przyciągnięty tutaj rozmową o moich wyczynach na polach bitew. Nie ma teraz czasu na opowieści, bo są wielkie, ważne czyny, które trzeba wykonać. Jeśli więc szukasz chwały, szczęście dzisiaj zaświeci na twoją korzyść. Przebyłeś całą tę drogę ze Stormwind? Słyszałem, że tam na dole, na ziemiach ludzi, robi się niebezpiecznie przez tych wszystkich bandytów i orków. Wspaniałe miejsce dla wojownika, aby dowieść swojej wartości. Aha, a więc Grimand w końcu skończył mój topór. Nie mogę się doczekać, aż wypróbuję go na jakichś trogach i koboldach. Wielkie dzięki, Dejmopal. Musiałeś przebyć kawał drogi, aby dostarczyć mi tę paczkę. Tutaj masz kilka monet za swój wysiłek. Siedem srebra przyjmujemy jak najbardziej.
Watch your back. Off with you.
Położona na wschodzie kopalnia Srebrnego Strumienia dawno temu uległa wyczerpaniu. Liga Górników przerobiła ją na magazyn, ale teraz wprowadziły się tam koboldy i położyły swe brudne łapska na porządnych krasnoludzkich narzędziach. Wkrótce wyplenimy to robactwo, ale Liga chce, by ktoś zabrał stamtąd jej sprzęt, zanim my, wojownicy, wpadniemy tam i coś zniszczymy. To będzie ciężkie zadanie. Możliwe, że uznasz, że chcesz mieć całą armię u swego boku. Sprzęt jest przechowywany w skrzynkach Ligi Górników na terenie całej kopalni. Powodzenia. Idź do kopalni i zbierz cztery ładunki. No dobra, zobaczmy, jakie są jeszcze nagrody. Uuu, okej. Fajny cześcik. A ten nie za bardzo. No i jeszcze tarcza, ale my z tarczy nie korzystamy. Okej.
Be good.
Dobra, to to na razie tyle.
Watch your back.
No to co, od razu będziemy się, e, udawali w to miejsce. A nie, najpierw idziemy jeszcze do, mm, Thelsamar, e, czyli do tego miasteczka tutaj. E, I no tam weźmiemy sobie kolejne zadanka. E, czyli tak, no ja tutaj już troszeczkę mapę odkryłem, bo tutaj w tym, w tych okolicach biegałem sobie, aby zabijać te niedźwiedzie, a także tutaj połowiłem sobie. Tak więc tak, e, wyglądała moja przygoda bez was, no ale już razem będziemy podróżowali. No to teraz <clears throat> taka krótka informacja, e, bo jak wiecie, no wszystkie komentarze czytam, staram się też odpowiadać na większość z nich. I, e, zebrała się mała grupka, która twierdzi, że możemy nawet zwolnić tempo w pokazywaniu odcinków w stylu rozgrywki. No i na razie wpadłem na pomysł taki, aby zadania, które wykonujemy, aby ich nie ciąć i aby je przyspieszyć w całości. A myślę, że kolejna seria, czyli myślę, że to będzie seria z H C kolejna, gdy padniemy Taurenem Szamanem, no albo po prostu gdy dojdziemy do poziomu sześćdziesiątego. Wtedy myślę, że zrobię taką serię, w której nie będę w ogóle nic przyspieszał, ani w ogóle praktycznie nic nie ciął. Więc zobaczymy wtedy. E, ja jeszcze poczekam na wasze komentarze. Dajcie mi znać oczywiście, co myślicie na ten temat. Czy na przykład pasuje wam to, jak pokazujemy teraz rozgrywkę i czy na przykład nie mielibyście nic przeciwko temu, abyśmy, mm, właśnie sobie w jeszcze wolniejszy sposób pokazywali rozgrywkę. No bo to wtedy pozwoli mi na częstsze nagrywanie, na więcej odcinków w zapasie. Może nawet się wydarzy, że, e, odcinki zaczną pojawiać się częściej niż co dwa dni, ale na razie nie chcę składać żadnej obietnicy, bo myślę, że i tak te odcinki co dwa dni są, e, wystarczające. No i to też pomoże na jakieś historyjki, ciekawostki, na opowiadania na przykład o mnie, o moim życiu, em, o jakichś, nie wiem, ciekawych rzeczach, o innych grach może, o serialach, książkach, jakieś różne ciekawe rzeczy zawsze można sobie poopowiadać, prawda? No i zobaczcie, no i teraz sobie chwilkę poopowiadaliśmy, bo normalnie to by było pewnie wycięte i byśmy się teraz spotkali. A tak to chwilkę sobie porozmawialiśmy na jakiś temat i jesteśmy na miejscu, nie? Więc to jest taki przedsmak tego, co będę dla was miał w kolejnej serii na tym kanale. A teraz porozmawiajmy z Widrą.
Well met.
Tu, w Thelsamarze, nigdy nie brakuje pustych brzuchów. Dzieci ganiają tam i z powrotem, a pracownicy z wykopalisk schodzą się po ciężkim dniu pracy. Jesteśmy znani z naszych krwistych kiełbasek. Nie wydaje mi się, żebyś ich kiedyś próbował. Nie próbowałeś? No więc tutaj zapracowuję się na swój posiłek i nie myśl, że skoro jesteś takim wspaniałym paladynem, zrobię dla ciebie wyjątek. Potrzebuję niedźwiedziego mięsa, jelit dzika na osłonę i posoki pająka jako przyprawy. Przynieś mi te rzeczy, a gotowanie zostaw Widrze. No i to są właśnie te rzeczy, które już mamy.
I dostaniemy za to kiełbaski i recepturę na nie. Ale żeby tego się nauczyć, będziemy potrzebowali sześćdziesiąty poziom gotowania. Teraz to mamy poziom trzydziesty czwarty. No ja tu mam troszkę rybek i troszeczkę mięsa z dzików, które możemy ugotować. A, jeszcze bym musiał tutaj kupić sobie piwko. No i to jest w sumie tyle. Dobra, na razie zaakceptujmy oraz oddajmy to zadanie.
See you soon. Safe travels.
Wierz mi, to wydaje się trudniejsze niż na to wygląda, ale... Och, nigdy nie spotkałam kogoś, kto by się interesował przyrządzaniem kiełbasek. Ale na wszelki wypadek dam ci przepis. Proszę i pamiętaj, by jeść je, póki są świeże.
Keep your feet on the ground.
No i dobra, zadanko wykonane. Teraz mamy informację, aby pogadać z Jani i kupić dodatkowe bagi. No ale my te bagi już kupiliśmy dawno temu.
What can I get for you today?
Czyli mamy te ośmioslotowe bagi, no to no one nam na razie wystarczą na, na dosyć długo.
Safe travels.
Więc tak, aha, u niej nic nie kupię, więc do Innkeepera jeszcze trzeba będzie podejść.
Great to meet you.
E, czy ty sprzedajesz to piwko? Nie, nie sprzedajesz, dobra. Czyli co, no ja mleko mam, y, chleb też mam na razie wystarczające ilości.
See you soon.
No to tutaj nic nie trzeba robić. No to teraz podejdźmy sobie do Kadrel i tam weźmiemy kolejne dwa zadanka. Okej, jest i on, patroluje sobie. No, czyli jak na razie od początku nagrywania nie przerwaliśmy ani na chwilę, nie będzie żadnego cięcia.
Well met.
Więc no, naprawdę, dajcie mi znać, jak zapatrujecie się na to. Bo no naprawdę jest sporo rzeczy, które sobie możemy poopowiadać, bo jak na razie to co? Wszyscy nowi widzowie, którzy mnie nie znają z poprzedniego kanału, za dużo nie wiedzą o mnie, głównie się skupiamy na grze. E, nie miałem za bardzo okazji, abyście, nie wiem, poznali mój punkt widzenia, moje poglądy i tak dalej, więc no zobaczymy, zobaczymy. Witamy w Thelsamar, w twoim domu z dala od domu w Loch Modan. Thelsamar to fajne miejsce, ale to nie to samo piwo i solone mięso dla tych, którzy odpowiedzą na wezwanie. Jeśli chcesz stawić czoła niebezpieczeństwu w imieniu sojuszu, przeczytaj plakat przed oddziałem Ligi Odkrywców w Thelsamar.
Safe travels.
Na zachodzie przeżywamy prawdziwy najazd szkodników. Koboldy, szczury tunelowe przeniosły się na podgórze, wykopały sobie nory i kalają nasze ziemię swoim plugastwem. Chcemy je usunąć. Zapoluj na nie, przynieś mi ich uszy i odbierz nagrodę. Koboldy, szczury tunelowe można spotkać na zachód od Thelsamaru, w norach rozsianych wzdłuż podnóża gór. I potrzebujemy dwanaście e, par uszu. Za co nie dostaniemy w sumie nic ciekawego za bardzo.
Keep your feet on the ground.
No właśnie, jeszcze tylko coś zobaczę, bo ja nie wiem, czy to było tutaj. Nie, okej, dobra, to było w innej karierce. To nieważne.
Be good.
Słyszałem, że Góral Stormpike szuka gońca, kogoś, kto wybierze się dla niego w małą podróż. To jak? Czy jesteś chętny do tej roboty? Jeśli tak, to znajdziesz Stormpike'a na szczycie północnej wieży strażniczej.
See you
No dobrze. Okej, czyli teraz będziemy udawali się do kopalni. O, widzę, że tutaj też czeka na nas jakaś runka. Dobra, to tym zajmiemy się pewnie później. No to co, teraz idziemy w kierunku właśnie tych kopalń, e, i będziemy zdobywali uszy, a także te krasnoludzkie narzędzia, które będą schowane w kopalni. No i pięknie. <clears throat> Okej, mamy wszystkie uszy, więc teraz trzeba jeszcze będzie bezpiecznie wyjść z tej jaskini. I następnie pójdziemy na spotkanie z Nilen Andemar. Ona, czy tam on będzie miał dla nas jakąś nową broń i to będzie Heavy Spiked Mace. No i podejdziemy sobie, no bo zobaczymy. Myślę, że teraz będziemy już w tej okolicy, gdzie będzie można szukać upgrade'u broni. No bo ta broń, którą dostaliśmy od zajechanego akumulatora, no jest bardzo dobra, cały czas sobie ją używamy, ale no zobaczymy, bo jestem pewien, że już niedługo będzie można, będzie nas stać na, na jakąś lepszą broń. Więc podejdziemy sobie, no bardzo niedaleko stąd, bo tutaj.
Dobra, jesteśmy na miejscu, jest i Nilen, siemanko.
How are ya?
I czy masz to? Nie masz tego, kurde, ktoś to nam e, kupił sprzed nosa. No nic, czyli Giant Mace. Okej, za dwadzieścia sześć srebrnych monet, no to już jest obuch, którego moglibyśmy użyć, e, ale on zadaje dokładnie takie same obrażenia. E, czyli no na razie upgrade'u broni nie będziemy mieli, no ale gdyby miał e, ten Heavy Mace, po który tutaj przyszliśmy, no to myślę, że bylibyśmy w stanie e, już to kupić i tego używać.
Watch your back. Pie?
O, jest! Kurde, patrzcie na to. Dobra, okej, to kosztuje siedemdziesiąt trzy srebrne monety. No i to będzie już naprawdę spory upgrade, bo doda nam to trzy i pół obrażeń na sekundę więcej oraz sześć punktów do siły. No to jasne, że to kupujemy.
Off with you.
Ubierzmy sobie to i zobaczmy wzrost naszych obrażeń, czyli pięćdziesiąt sześćdziesiąt trzy obecnie i sześćdziesiąt jeden siedemdziesiąt dziewięć i to bez buffu. No i świetnie. Dobra, to jeszcze u niego sobie posprzedaję wszystko, co, czego nie potrzebuję w tym momencie. No dobra, to na razie będzie wszystko. trzy pięćdziesiąt sześć mamy w sakiewce.
Safe travels.
Dobra, no to to na razie tyle. Wracamy do Mountaineera Stormpike'a. No i dobra, jesteśmy na miejscu. Jeszcze porozmawiajmy sobie z Gotorem, no bo on tutaj ma elementy ekwipunku, które możemy sobie kupić i będą zdecydowanie lepsze.
What's on your mind?
Czyli tak, teraz mamy sześćset trzydzieści cztery punktów pancerza. Już wlicz-, wliczam te sto sześćdziesiąt, bo ten bufik mamy cały czas aktywny. Czyli tak, rękawice będą o niebo lepsze, dziewięćdziesiąt cztery punkty pancerza, a teraz mamy czterdzieści osiem, więc to kupujemy na pewno. Buty tak samo, czterdzieści dwa punkty pancerza więcej kupujemy. Pas, no oczywiście, że tak, osiemdziesiąt pięć, teraz mamy dwadzieścia dziewięć, to też kupuję. Naramienniki sześćdziesiąt sześć, no to jest tylko piętnaście, to może na razie nie. E, spodni nie musimy, a cześcik będziemy mieli nowy. No dobra, czyli te trzy rzeczy, czyli sześćset trzydzieści cztery, no i zobaczmy.
Watch your back.
Proszę bardzo, siedemset siedemdziesiąt osiem punktów pancerza. Jak najbardziej to, co właśnie zrobiliśmy, było bardzo dobre. No i jeszcze musimy sobie zaaplikować, em, tą runkę jeszcze raz. Dobra, to już mamy załatwione. Teraz posprzedaję te stare rzeczy. Aj, okej.
Interest you in a pint?
Dobra, to wszystko. trzy dwadzieścia sześć, no ale kurde, czuję się już mocny, naprawdę.
Off with
Dejmopal będzie szedł jak przecinak teraz. Witamy Stormpike'a.
you. You got my attention.
Masz narzędzia górników, Dejmopal?
Be good.
Widziałeś tam dużo koboldów? Nie mogę doczekać się rozkazu oczyszczenia z nich tej kopalni. Myśli o ich brudnych łapach zaciśniętych wokół naszych sztolni sprawia, że robi mi się niedobrze. No to co, wybieramy Ten cześcik, e, czyli stracimy dwa punkty do siły, ale zyskamy plus cztery do staminy i też troszkę punktów pancerza.
Off with you.
Tak więc jak najbardziej dwa tysiące siedemset za to zadanie, no kurde, elegancko. Dobra, ubieramy ten cześcik, czyli już osiemset siedem punktów pancerza, e, no i więcej zdrowia, trzysta sześćdziesiąt jeden. Zgadza się, mam zadanie, którego nie mogę wykonać, kiedy jestem na straży. W rzeczywistości zabierze cię to daleko od Loch Modan. To twoja idealna szansa na przygodę.
Watch your back.
Okej, wbijamy poziom. Teraz sobie weźmiemy jeszcze jedno zadanko. Jest taki krasnoludzki kowal, którego pracę bardzo podziwiam. Nazywa się Furen Longbeard. Jego umiejętności są nieporównywalne. Potrzebuję nowej tarczy i muszę mieć jedną od niego. Problem w tym, że Furen mieszka daleko na południe, w krasnoludzkim dystrykcie w Stormwind, na terenach ludzi. Nie mogę sobie wyobrazić, czemu tam mieszka, tak daleko od Ironforge. Ludzie muszą mu płacić tam całkiem nieźle, więc jeśli chcesz się wybrać w podróż i zarobić trochę pieniędzy, udaj się do Furena i zanieś mu zamówienie na moją tarczę.
Be good.
No dobrze. Okej, to teraz wracamy do Kadrela i oddamy mu zadanko, e, e, związane z tymi uszami. No jesteśmy, siemanko Kadrel.
Great to meet you. Keep your feet on the ground.
Witaj, Dejmopal, jak ci idzie łapanie szczurów?
Safe travels.
Uch, kiedy prosiłem o te uszy, nie miałem pojęcia, że tak paskudnie cuchną. Oto twoja zapłata, Dejmopal, dobra robota. Weźmy sobie buty.
Be good.
Zadanie wykonane, tysiąc siedemset pięćdziesiąt expa już dostaliśmy. E, więc tak, kolejny punkt pójdzie w Deflection, czyli parowanie zwiększone o dwa procent. Ok, teraz możemy podejść do Jani, u niej kupić sobie, e, rzeczy, aby samemu być w stanie ogarnąć sobie i stworzyć ognisko. No bo będziemy, widzę, potrzebowali to zrobić gdzieś, e, w świecie, gdy będziemy podróżowali.
Welcome.
Dobra, tutaj mamy to piwko, więc okej, e, teraz chwileczkę pogotujemy sobie to, co mam wszystko do gotowania.
See you soon.
Dobra, wszystko przyrządzone, więc umiejętność cookingu to czterdzieści trzy. E, no to co, no teraz posprzedaję sobie to wszystko, czego nie potrzebuję.
How are you?
Dobra, myślę, że to na razie wszystko. Mamy jeszcze list od Stormpike'a, który możemy sobie przeczytać.
Keep your feet on the ground.
No to co, no oczywiście, że to zrobimy, nie? Mistrzu Longbeard, jak dobrze wiesz, my Stormpike'owie mamy oko na doskonałość, więc jakość twoich tarcz nie jest dla nas żadną tajemnicą. Dlatego też chciałbym zlecić ci wykonanie takiej tarczy. Specyfikację dołączyłem na następnej stronie. Idealnie okrągła rozpiętość od pięści do łokcia. Ćwieki wzdłuż krawędzi, srebrne. Jeden duży ćwiek na środku, rozpiętość trzech szerokości palców, srebrny. Dębowa, wzmocniona żelazem. Moje imię Gringer Stormpike, wyryte na górnej krawędzi.
Płatność zostanie dokonana poprzez zwykłe kanały. Proszę też dać posłańcowi tego zlecenia standardową stawkę za dostawę. Możesz dodać ją do kosztu tarczy. Z wyrazami szacunku i wielu podziękowań, Gringer Stormpike. No dobra, to mamy przeczytane. Więc teraz bierzemy mm, Flight Path, bierzemy sobie kolejny przystanek, a także chciałbym podejść sobie do mailboxa, do skrzynki pocztowej i zobaczyć, czy my tutaj nie mamy jakichś pieniędzy, które na nas czekają. No uwaga, czy coś się sprzedało? Tak jest, Malachite się sprzedał. O wow, dwanaście miedzi. I to w sumie tyle, cała reszta się nie sprzedała. No to dobra, na razie mi szkoda miejsca w bagu, więc to sobie zostawię. No i dobra, dawaj flight path. Siemanko Torgrum. No to zobaczmy, gdzie my możemy już sobie latać. A, czyli możemy sobie do Stormwind polecieć przez Ironforge, ok, elegancko, bardzo dobrze. Ok, teraz idziemy na spotkanie z kapitanem e, Ruchflusem, czyli zmierzamy w tym kierunku, cały czas zmierzając na południe. A nie, dobra, tutaj wrócimy następnym razem, kiedy będziemy wykonywali zadanie, ale teraz idziemy dokładnie tutaj, troszkę niżej. Okej, no to jesteśmy. Siemaneczko, możesz być lub nie świadomy, że zagrożenie ze strony trogów rozprzestrzenia się po ziemiach krasnoludów. Ponieważ rezerwy Ironforge skierowano na front przymierza, zostaliśmy tu zaledwie cząstką sił obronnych, niezbędnych do zapewnienia bezpieczeństwa tym ziemiom. Mój pułk został przydzielony do pełnienia warty przy tutejszej bramie i nie możemy opuścić naszego posterunku z obawy przed inwazją. Ale musimy przycisnąć te przeklęte trogi czające się w górach. Jeśli chcesz podjąć się tego zadania, przypuść na nie atak. Na dowód przynieś mi osiem kamiennych zębów trogów.
See you soon.
Dobra, nie ma, nie ma problemu. Teraz jeszcze musimy znaleźć Cobbleflinta i od niego wziąć kolejne zadanko. No i cyk, jest, od razu znajduje się przed y, tą wieżą.
How are you?
Musimy chronić jezioro Deimopal. Przy tak dużej ilości królewskich żołnierzy walczących dzielnie na odległych polach, przeciwnik zalewa nasze ojczyste ziemię. Trogi wyłaniają się z każdej szczeliny w ziemi. Ich plaga stanowi największe zagrożenie dla Ironforge. Te odrażające mutanty muszą zostać zniszczone. Dzielny poszukiwaczu przygód, potrzebujemy, abyś udał się na wyprawę i pozbył się stanowionego przez trogi zagrożenia. Zabij po dziesięć trogów z każdego z dwóch rodzajów, a następnie zamelduj się tu z powrotem. Dobra.
Safe travel.
Okej, no to teraz mamy zadanie związane z trogami. No to trzeba będzie wylutować z nich zęby, a także pozabijać dziesięciu z każdego rodzaju. No to let's go.
Dobra, widzę, że teraz może minąć chwilka, zanim znajdę tych trogów, bo skautów już mamy wszystkich zabitych. Jedna, jedna sztuka tych zębów mi jeszcze została do znalezienia. Więc myślę, że ja teraz zrobię pauzę i zaoszczędzę wam tego szukania. Dobra, jeszcze trzech w sumie musiałbym znaleźć. O, a co to za broń? Okej, nic w sumie specjalnego. E, no i, moi drodzy, tak jak zapowiadałem, w marcu też pojawi się giveaway. Tak więc przed nami pierwszy kodzik do zapisania. No to uwaga, kod to dwa osiem trzy pięć cztery i jeszcze raz dwa osiem trzy pięć cztery. To będzie pierwszy kodzik. No i tak jak mówiłem, dwudziestego dziewiątego marca pojawi się filmik, w którym podam wam linka, na którego trzeba będzie wejść i właśnie wpisać trzy kody, bo trzy kody będą w tym miesiącu. No i do wygrania będzie, myślę, tak samo jak podczas pierwszego giveawaya, abonament dwumiesięczny do gry World of Warcraft. No i dobra, mamy to. Wszystko zrobione, wszystkie trogi zabite oraz zęby wylutowane. No to możemy wracać do Ruchflusa. Masz mi do pokazania osiem zębów? Jeśli nie, wciąż masz robotę do wykonania, Daimopal.
Keep your feet on the ground.
Jestem pod wrażeniem. Broniąc naszych ziem, oddałeś rasie krasnoludów wielką przysługę. Sam król Magni, Bronzebeard, byłby dumny.
Safe travels.
Dobra, zadanko wykonane. Teraz Cobbleflint. Świetnie się spisałeś, Daimopal. Zademonstrowałeś niesamowitą odwagę na polu bitwy. Dzięki staraniom takim jak twoje, wygramy tę wojnę. Dobrze służyłeś królowi Magniemu. Jeśli podoba ci się ten typ przygód, proponuję, byś porozmawiał z góralem Gravelgał. Kapitan skierował go na niebezpieczny patrol, więc jestem pewien, że przyda mu się pomoc. Porozmawiaj z Gravelgałem i jest w wieży.
Be good.
Dobra. No to teraz możemy wracać do Ironforge i użyć naszego Hearthstone'a, ale moi drodzy, zrobimy to w następnym odcinku i tam właśnie się spotkamy. No i przed nami następne zadania. Dużo lutu mam, więc sobie to posprzedaję, myślę, w międzyczasie, a także powystawiam jakieś rzadsze przedmioty. Myślę, że też sobie po-, powykonuję te dostawy, tak żeby was już nie zanudzać tym. No i co, no wbiliśmy poziom szesnasty, więc nowe umiejętności będą też do nauczenia się. No i co, no koniecznie dajcie mi znać, co myślicie na temat, który poruszyłem na początku tego odcinka, na temat właśnie spowolnienia jeszcze bardziej rozgrywki, wprowadzenia więcej rozmowy, więcej jakichś tam ciekawostek, anegdot i tak dalej. No i co, no myślę, że to będzie wszystko na dziś, tak więc wielkie dzięki za uwagę, do zobaczenia kolejnym razem, trzymajcie się, siemano!